Duży, sześciocalowy wyświetlacz, w pełni aluminiowa, elegancka obudowa i wydajne podzespoły. Tak w jednym zdaniu można opisać Huawei Mate 8, któremu zdecydowanie warto poświęcić chwilę uwagi. Pierwsza i najważniejsza rzecz w przypadku Mate 8 to fakt, że pomimo wyświetlacza o przekątnej 6 cali, jego obudowa ma wymiary zbliżone do smartfonów z ekranami 5,7 cala. Wszystko za sprawą bardzo wąskich ramek przy krawędziach, które znacznie pomniejszają telefon. To sprawia również, że całkiem nieźle leży w dłoni. Kolejna zaleta to hybrydowy Dual SIM. Dzięki niemu w jednym momencie możemy korzystać albo z dwóch kart nano SIM, albo z nano SIM i rozszerzenia pamięci przy wykorzystaniu slotu kart microSD do nawet 128 GB. Rewelacyjny czas pracy akumulatora, którego pojemność to 4000 mAh, to kolejna duża zaleta Huawei Mate 8. Warto jednak pamiętać, że jest to zasługa w głównej mierze rozdzielczości wyświetlacza, bowiem producent zrezygnował tu z QHD na rzecz Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli. Średnio Mate 8 oferuje możliwość użytkowania z dala od gniazdka przez 2 dni, a czasem udaje mu się uzyskać czas zbliżony do 3 dni. Dodatkowo trzeba pamiętać o zastosowanym tu szybkim ładowaniu. Nie chcesz, by twój telefon wpadł w niepowołane ręce? Wystarczy, że wykorzystasz skaner linii papilarnych znajdujący się z tyłu obudowy. Umieszczony jest bezpośrednio pod palcem wskazującym, a samo jego działanie jest dosłownie błyskawiczne. Urządzenie działa dzięki połączeniu ośmiordzeniowego procesora Kirin 950 z grafiką Mali T880 MP4, 3 GB RAMu i Androida w wersji 6.0, który bardzo dobrze sprawdza się podczas codziennego użytkowania. Smartfon działa szybko i wydajnie, nawet wtedy, gdy w tle jest otwartych kilkanaście aplikacji, pomiędzy którymi chcemy się płynnie przełączać. System operacyjny w Mate 8 zyskał nakładkę od Huawei'a o nazwie Emotion UI. Z racji tego, że nie ma tu czystego Androida, znajdziemy w tym modelu sporo smaczków w interfejsie, jak choćby multi-window, ale ograniczone tylko do 8 aplikacji, gesty wykonywane zgięciami palców, czy tryb obsługi jedną ręką. Huawei Mate 8 przeznaczony jest dla wymagających, w tym do zastosowań biznesowych. Rewelacyjny dyktafon pozwala nagrywać w trzech różnych trybach, dzięki czemu nagrywany dźwięk wyzbyty jest szumów z zewnątrz, podobnie jest podczas przeprowadzania wideokonferencji. Wszystko za sprawą obecności trzech mikrofonów świetnie zbierających dźwięk i wyszumiających otoczenie. Dodatkowo Mate 8 obsługuje wiele pasm, które działają w aż 217 krajach, znacznie ułatwiając podróżowanie. Aparat, którego rozdzielczość to 16 megapikseli, robi bardzo dobre zdjęcia w formacie 16:9, natomiast wideo kręci w maksymalnej jakości Full HD ale co istotne w 60 klatkach na sekundę. Wśród trybów w aparacie znajdziemy naprawdę rewelacyjny tryb nocny, który przy wykorzystaniu statywu pozwala na wykonywanie bardzo dobrych fotografii po zmroku. Amatorzy fotografii z pewnością docenią również obecność trybu profesjonalnego. Czy w takim razie Huawei Mate 8 to smartfon bez wad? Choć jest doskonałym urządzeniem, nie obeszło się bez kilku minusów. Do nich należy zaliczyć przede wszystkim niewymienny akumulator, brak odporności na wodę czy upadki, co w konkurencyjnych modelach jest jak najbardziej obecne, brak możliwości wybudzania ekranu przez dwukrotne tapnięcie oraz głośnik mono, choć bardzo dobrej jakości, umieszczony na dolnej krawędzi telefonu. Trzeba jednak pamiętać, że otrzymujemy kompletny sprzęt. Świetnie wyglądający oraz zapewniający doskonałe wrażenia z użytkowania. Nie bez znaczenia pozostaje również fakt, że wraz ze smartfonem otrzymujemy w zestawie słuchawki, folię ochronną, plastikową obudowę oraz modułową ładowarkę. W naszej opinii Huawei Mate 8 jest ciekawym urządzeniem zdecydowanie wartym zainteresowania. Oczywiście do kupienia w sklepie Sferis.